Karta na Dzień Kobiet, czwórka pentakli. To jest y, karta, hmm, aż mam dreszcze, bardzo symbolizująca to, czym często jest kobiecość. Tutaj trochę inne znaczenie niż jakby dla mnie z okazji tego Dnia Kobiet. Jest trochę inne znaczenie niż to chcę, chcę jakby w tych, w tych oficjalnych, bym tak powiedziała, wersjach tarota. Dla mnie ta karta jest właśnie o tym, czym często i jakie często my kobiety jesteśmy. Ten płot zabezpieczony czterema kłódkami, on jest dwustronny. Z jednej strony to świat, tak w cudzysłowie, zamyka nas w pięknych klatkach, żebyśmy były piękne i bezpieczne, ale z drugiej strony my same siebie też często zamykamy, odgradzamy się właśnie po to, żeby czuć się pewnie, czuć się bezpiecznie i bardzo blisko trzymamy przy sobie swoje skarby, tak żeby nam ich nikt nie zabrał, nikt ich nie odebrał, żeby też nikt nie mógł nas skrzywdzić. I ta karta na dzisiaj, na Dzień Kobiet, z jednej strony mówi o tym, żeby trochę bardziej się otworzyć, ale robić to we własnym tempie. Na tyle, na ile jesteś gotowa, może jedną kłódkę najpierw, jeśli jesteś gotowa wszystkie, to ok, ale żeby robić to we własnym tempie, tak jak jesteś gotowa, ale robić to. Tak? Także jeśli to nie ty założyłaś te kłódki, to też je zdejmować, bo świat dłużej, mówiąc wprost, nie przetrwa, jeśli my kobiety, my wiedźmy, nie zdejmiemy tych łańcuchów z siebie, nie zdejmiemy, nie otworzymy tych zamków, w których siedzimy, tych wież, w których nas pozamykano i nie wyjdziemy z pełną swoją mocą do świata. Świat nas potrzebuje, świat tego pragnie, więc kochana kobieto, kochana wiedźmo, czas najwyższy. Bardzo Cię do tego zapraszam, bardzo Cię do tego zachęcam, bardzo Ci w tym kibicuję i bardzo chcę Cię w tym wspierać. Także jeśli jesteś gotowa, to zapraszam Cię do mojej przestrzeni wiedźmy też. No, tyle chciałam powiedzieć. Dziękuję Ci, daj znać, jak to z Tobą zarezonowało. Pa, pa.